Siemaneczko wszystkim, Piotr Boufał, Polska, w pogoni za sumem. Witam Was kolejny raz na moim kanale. Słuchajcie, kontynuujemy przygodę na Ebro. Jedną rybę żeśmy dzisiaj trafili. Teraz kolejna, ale to też nie będzie jakiś wielki. Nie?
Duży.
Nie. O jest. Taka 160, nie ma.
Tak, taki sam.
Ale jaki branie, kurde, masakra, nie?
Się powijał się. Czy?
Ale huknął. Także dzionek rozpoczęty fajnie, już dwie rybki mamy. Szkoda, że nic dużego. Ale kręcą się, słuchajcie, duże ryby.
Do twojego, same migdały.
Widać tam fajne rybska. Ale jak zaczak zawalone te ruchuby. Jaki pyszczek ma mały, ty. No i dobra. Większy od tamtego będzie chyba. Albo głowę ma po prostu troszkę większą. Tak się prezentuje rybka. Nie jest duży. Nic nie wyżygał.
Ogonem ma taki śmieszny wąski.
Ale druga. Także dzionek fajnie rozpoczęty. Słuchajcie, odpalili teraz drugą turbinkę. Tą tu. Zmienił się troszeczkę układ prądów. I zaczęły się pojawiać ryby zaraz tam przy tej turbince. Także jeszcze się z Tomkiem pokręcimy na pewno, zobaczymy. No i co, zaraz go wypuszczamy. Dobra, słuchajcie, rybka nieduża, ale jak na początek zawsze coś. Tak się wraca. Spływamy teraz z Tomkiem coś zjeść, ale tak sobie badamy teraz takie brzegi. Przy takiej skale. Tam jest taka bardzo fajna, gruba rynna za tym drzewkiem tutaj wystającym. Ła. Tam o, się ciągnie i patrzymy z Tomkiem, czy dałoby radę gdzieś usiąść, nie? No na upartego może by siadł, nie? To raczej tam w tych habaziach, kurde. Albo na półce skalnej spać.
Przecudowne miejsce, bardzo fajne, no. Fajnie to wygląda. Naprawdę, te miejscówki tutaj. Mówię, to Ribaroja to jest zupełnie inne Ebro, nie? To jak wszyscy kojarzą, to mówię, te Caspe takie surowe klimaty. Tak tu jest zielono, ładnie. Dużo sandaczy, szczupaki też są tutaj. Szczupaki też są, no. Także polecam każdemu amatorowi wędkarstwa, również karpiarzom, bo karpi jest tutaj też w grom. A jako że jedziemy teraz na zakupy, to zaraz wam jeszcze pokażę panoramę Ebro. A po lewej stronie jakie to jest miasto? To jest Ribaroja to jest, tak?
Ryba Rocha. Wioska. No.
No widzicie. Zobaczcie, jak ładnie się to wszystko prezentuje. No, konkret. Tu jest bardzo fajna knajpka, tam o. W miejscowości Flix jesteśmy, tak? We Flixie 8 km od bazy jest bar bardzo fajny, dobre żarełko mają. Ale jeszcze podjechaliśmy pod zaporę we Flixie. Od razu wam pokażemy, jak wygląda. Tutaj Tomek raz chyba łowiłeś, nie? Tylko spinningował Tomek, no.
Tak, film
Czyli w zasadzie ten odcinek dla ciebie jest dziewiczy.
No, o.
Można rzec. <clears throat>
No tu woda stojąca.
Aha. Ale tutaj płycizny widzę.
To można sobie na belly boat.
No. Bo tam dalej już rzeka, tak jak żeśmy wczoraj jechali, tam jest elektrownia atomowa i tam taki odcinek chyba głębszy jest, nie?
Ponieważ tu jest, nie ma zrzutu w tej chwili wody.
Aha.
I cały nurt, cała woda idzie przez górę, bo są dwa tunele przewiercone przed zaporą. I tam jeszcze jest mała elektrownia wodna.
Aha, czyli woda jeszcze idzie jakoś.
Tak, przez górkę, przez miasto, pod miastem.
Aha. O kurde, to grub.
I tu jest tylko zrzut, jak idzie duża woda. To tu jest zrzucają.
Aha, czaję. Czyli w zasadzie tu wszędzie powinna być też woda. Normalnie.
Jak jest zrzut, to jest pełno.
Widzicie, no. Chodźcie, zejdziemy na dół, pokażemy wam, jak wygląda to z dołu. Ho! Yamakasi! Yamakasi! Zobaczcie, to tak właśnie wygląda dno rzeki Ebro. Bez problemu ryba może wejść po taką półkę, zaparkować. Patrzcie, ile tam jest miejsca pod spodem. Zobaczcie. I takich półek na Ebro jest cała masa. No mają te ryby kryjówki, nie ma co gadać. Czyli te wszystkie skały, które mijamy po drodze na rzece, pod wodą, to wszystkie te nierówności to są takie właśnie, takie skałki, nie? Fajnie wygląda takie dno rzeki. Naprawdę. Ma to swój klimat. Ogólnie to jest odcinek Ebro, gdzie łowią też wielkie brzany. To jest jakiś tam inny gatunek. Co to za gatunek, Tomek, jest tych brzan?
Nie powiem ci. Chyba brzana hiszpańska tak się nazywa, ale nie jestem pewien.
Aha. Bardzo duże te brzany ogólnie są. Tomek mówi, że kiedyś jak byli tutaj z Pawłem, czyli właścicielem bazy, to pływały w zasadzie pod nogami gigantyczne brzaniska.
No, a tak wygląda, słuchajcie, ta zapora we Flixie. Kurde, spore to jest. Jest tam woda, ciurka, nie? Dołem.
No tu podpórki nie wbijesz.
No nie, podpórki tu nie wbijesz. A okonie pewnie też łażą, nie?
A tu łowią ludzie na pelet.
Tak? No fajnie to wygląda, naprawdę ma to swój urok, nie? Czyli tam jest Flix, a tu? To też jest część Flixu, nie? A tam zamczysko wielkie.
Może podjedziemy, zobaczymy tam.
Tak? No to...
No, przejdziemy się kawałek.
No dobra, no to spoko. Widzicie dzisiaj odcinek wędkarsko-turystyczny.
Turyst.
Boso przez świat z Piotrem i Tomaszem. O Jezu. Powiem wam, wejść <laughs> na ten szczyt to jest jakaś masakra. O. Zobaczcie, jakie widoki. O ja. Mega. No i jest. Flaga katalońska. No i jest to zamczysko. Słuchajcie, z tego co wyczytałem na Wikipedii, są to pozostałości po iberyjskiej latarni morskiej. Ciekawe. Ja się tylko z Tomkiem zastanawiałem wcześniej, jak ktoś, jak nawet budowali to. Bo widziałem, że sam zamek powstawał w XVIII wieku. Jak oni na górę te wszystkie kamole tutaj <laughs> wciągnęli. To jest niesamowite, nie? Zobaczcie, tam jest Ebro w dole. To jeszcze nic, ale Tomek jeszcze dodał, jak wciągali wodę do zaprawy.
Wiaderka.
<laughs> Do wiaderka. I tak się prezentuje to zamczysko. Taki punkt widokowy. Co za gość miał pomysł na to, żeby tyle kamoli tutaj wrzucić na górę. Chyba że oni z tych skał może dłubali, po których my chodzimy teraz, nie?
Możliwe, no.
No bo to tak jakby z tego piaskowca są te kamole. Może oni faktycznie robili to, wiesz, obróbkę robili, nie? Także widzicie? Podróże kształcą Boufal i Tomasz.
Bawi i uczy.
Tak, sumiarstwo bawi i uczy, słuchajcie. Ale widoki, patrzcie, jak Ebro wygląda z góry. Coś pięknego. O, proszę bardzo. Tam jest zapora we Flixie. O, tam wodospad taki mały widzę. No i widzicie, tutaj takie te Ebro wąziutkie, płyciutkie.
Ale widać, że płytki. Są te oczka głębsze.
Tak. No ale potem już widzi, Ebro tam idzie
No ale na pewno woda cieplejsza.
doliną w dół i tam się potem jeszcze poszerza. Jak będzie mnie Tomek odwoził, to może zjedziemy w takie miejsce bardzo fajne. Pokażę wam w takim kanionie, jak to Ebro wygląda. Jest prześliczne, przecudowne i też są tutaj sumy. Są te brzany, o których wam mówiłem, karpie, okonie, sandacze, w zasadzie wszystko, nie? Ciekawe z basem jak jest tutaj w tym dolnej. Pewnie też jest, nie?
No Bas akurat lubi takie miejsca płytkie z roślinnością.
Aha, no widzicie. W ogóle zamek się nazywa, jakby ktoś chciał więcej się dowiedzieć, to jest Castle de Flix. Był to podobno jeden z ważniejszych punktów tutaj w tym regionie. Prócz tego zamku w Mequinenzie tam jest jeszcze jakiś jeden zamek widziałem. Ale to jest bankowo, moim zdaniem to jest robione bez kitu z tych... Zobacz, to są te kamole normalnie jak ze skały, nie?
Można powiedzieć, że pole, nie?
No pewnie dłubali, nie? I robili.
Pewnie ta góra była trochę wyższa.
<laughs> No pewnie tak. No, także tak widzicie. Chcieliśmy wam pokazać coś, co nieco tej Hiszpanii. Jak już jesteśmy, a nigdy nie miałem w sumie okazji nawet pozwiedzać jakoś szczególnie, bo zawsze człowiek na tych rybach siedzi. No ale widoczki przecudowne. Ciekawe, czy straszy w nim. Uuuu. Musisz tu kiedyś, Tomek, przyjechać w nocy. Tu rozłożyć krąg ze świec. Pentagram narysować. Krew z kozła.
Co było?
I wiesz, obrzędy jakieś tutaj robić, nie? Także żegnamy i widzimy się na wodzie. Po dość długiej przerwie od łowienia, znaczy od brań, może tak. Mamy pierwsze rybsko, jest około godziny 19. Sporo ryb było przez chwilę widać na echosondzie, niestety te ryby nie bardzo chciały reagować. Raz miałem ugryzienie w okonia i Tomek raz miał chyba dziobnięcie w rosówki, ale bez...
Bez efektu.
O, ale stoi ładnie, ty. Dobry będzie chyba, co Tomuś?
Dwójkę chyba będzie. O kurwa, ale
Klimacik, powiem wam, jest pod tą zaporką w nocy. A widziałem, jak on wstał do tego, do tych osób, jak wystrzelił, kurde.
o, bardzo ładnie.
No.
Tak jak powiedziałem, że będzie strzał, tak był.
No. O, powiem ci, grubo jest.
No cały czas jedziesz.
Na kotwicy jesteśmy.
Tak. Bałem się, że obetnie tam za tą półkę, bo bardzo blisko było.
W zasadzie on tak wszedł, nawet nie zdążyliśmy sprawdzić, jak duża ta ryba będzie. A, siadło tam dobrze.
No nie mogę podnieść. Ciężkie ryby są straszne teraz.
200, taka 20, 200, coś takiego, wiesz? Ponad 200 na pewno będzie, bo widziałem, jak weszła ładnie w ten przetwornik.
Ale piękny. Zobaczcie, jaki wielki. Nocny łobuz.
Ale tłusty karp.
O, wielki, jakie ma karczycho nabite. Piękna ryba. Piękna. Podbierzemy rybę, ja włączam chwilowo kamerę, bo ciężko będzie to wszystko pokazać. Także za chwileczkę pokażemy na pokładzie. Udało się wyciągnąć. Był tak dziwnie powpinany, ale zobaczcie, jaki ma łeb. To rybsko. Niesamowita. Taka z 220 plus, może po 230. Ale łeb straszny. Czekaj, ja pokażę. O, patrzcie, jaka głowa. Patrzcie, jaki łeb. Nie, olbrzymia ryba. Naprawdę. Dobra, zmierzymy go z ciekawości, słuchajcie. Zobaczymy, ile ma. Niecałe 220, słuchajcie, 218 ryba ma. Ale takiej głowy, powiem wam, że 230, 240 mogą zazdrościć. Prześliczny.
Strasznie utuczony tej jesień.
No, naprawdę. Przepiękna ryba. Rybsko w całej okazałości. Prześliczny. Skasował jak zwykle makaronik. Przynęta dla mężczyzn, czyli rosóweczki. Coś pięknego. Zobaczcie, jaka ta ryba jest gruba. No i w jakich okolicznościach. Coś pięknego, naprawdę.
<laughs> Może ci pomogę, co?
Czekaj, spokojnie. Jezu, jaki on waży, ty. To jest niesamowite. Czekaj. O! Dobra, leć! Zesrał się na mnie, wszystko na mnie zrobił. I słuchajcie, robaki w ruch, żywiec w ruch i próbujemy dalej, bo wczesna godzina, 19:17. Ale ryb nie widać tyle co przed zachodem słońca. Troszkę mniej mam wrażenie tych rybek jest teraz. To chyba najcieplejsza w ogóle noc. Póki co, nie Tomuś? W bluzach siedzimy, jest ciepło.
Od twojego przyjazdu na pewno.
No, najcieplejsza, no. Że jest spoko.
To wczoraj to już pizgało.
Nic wam w dzień więcej nie pokazywaliśmy, bo mówię, nic się nie działo. Ja byłem sam, bo Tomek sobie urządzał siestę. Kilka razy napływałem fajne, naprawdę grube ryby, ale w ogóle nie reagowały. Podchodziły do rosówek i zaraz odwrót. Żywca miałem założonego, to mówię, jedno branie było w żywca. Tomuś miał jedno branie w rosówki. No i tak naprawdę pierwsza ryba od późnego popołudnia, nie? O, płynie właśnie. Zobaczcie. Dwie. Tam gdzieś mój zestaw jest chyba nawet.
No i witam Was ostatniego dnia pobytu na malowniczym Ribaroja. Mamy godzinę 8 rano. Wczoraj, słuchajcie, warunki były tragiczne. Nie dało się po prostu fizycznie łowić. Podmuchy wiatru do 65 km na godzinę. Pod zaporą fakt faktem naprawdę nie wiało. Było no, po prostu do łowienia, tak? Jedyne w zasadzie miejsce na rzece, gdzie było osłonięte i dawało radę jakkolwiek łowić, ale niestety jak na złość w zupełnie inny sposób pracowały turbiny. Tak pędziła woda, że ciężko po pierwsze było pływać pod tą zaporą. 10. bieg w dziobówce nie dało sobie rady. Ryby również wymyło. Podejrzewam, że albo się pochowały w niepracujące turbiny, albo po prostu stamtąd wyszły, bo uciąg był niesamowity i ryb naprawdę tam nie było. No wczoraj Tomek tam złowił 260, ale to były takie ryby jeszcze przed samym włączeniem tej turbiny. Ja miałem ugryzienie takiej ryby, myślę 220-230. Strzeliła mocno w te rosówki, ale się nie wpięła, nie wiem dlaczego. Także o, wracamy, tam jest Tomuś. No i płyniemy, bo póki co chwilowo wiatr ustał, jest w miarę spokojnie. Trzeba wykorzystać tą chwilę, ten moment, żeby wpłynąć. Zobaczymy, czy turbina została wyłączona, czy da radę jakkolwiek tam łowić. No i zobaczymy, jaki plan na dzisiaj będzie, bo to mówię, ostatni dzień, czyli chciałbym go po prostu wykorzystać maksymalnie i do późnej, późnej nocy siedzieć na wodzie. Jeśli na turbinach ryb nie będzie, to polecieć na rzekę, tylko żeby nie wiało, bo jeżeli będzie wiało, no to jest naprawdę duży problem, bo tutaj jak wieje, to naprawdę fala nie jest, wiecie, falka, tylko no fale jak na Bałtyku, jest to jest po prostu coś strasznego, także no zobaczymy. Łódka gotowa, wszystko jest przygotowane, kije, nie kije, wypływamy. Pierwsza ryba dzisiejszego dnia, już normalnie z rzeki. O! 180, 190 taka ryba.
190 z plusem, nie?
No.
Fajna ryba.
O kurwa, jakie on ciężkie.
Ty, może dwuja będzie. Zobacz.
Może być. Może być.
Może być dwójka, nie Tomek?
No. Tutaj masz.
No, takie kurwa stokowe będzie.
Tomek, nie! Zobacz, od plecionka.
Dzięki za rybę, Piotrek.
Co?
Dzięki za rybkę.
Zróbcie sobie zdjęcia, wiesz. Dostawa. Dobra, rybsko wróciło do wody, słuchajcie. 180, taka prawie 190 cm rybka. Nie jest byk, ale ważne, że jakaś tam jest. Jest sporo ryb na tym zakręcie, ale w większości te ryby zachowują się w bardzo dziwny sposób, takie jak w takim letargu. Ciężko im powiedzieć, one są takie zawieszone w toni. Kilku rybom podawałem zestaw centralnie pod sam pysk, one w ogóle zero reakcji. I tą rybę tutaj sprowokowałem, słuchajcie, na takich skałach podwodnych. W takiej szczelinie, przy takiej szczelinie ta ryba stała i bardzo ładnie wyszła. Dwa razy uderzała w te rosówki. Raz nie trafiła, zawróciła i uderzyła drugi raz. Bardzo silna ryba, to muszę przyznać, jak na ten rozmiar. No i co? Tomek miał też ładną rybę. Nie wiadomo dlaczego, ale mono mu strzeliło. Gdzieś albo przetarte, albo haczyk, który Tomek ma, bo ma nowe haki. W oczku tego haka są takie jakby mini zadziorki. Gdzieś wydaje nam się, że przez ten zadziorek prawdopodobnie to mono strzeliło. Sami widzicie, o, takie skały właśnie są podwodne i one, te rybki w tych takich miejscach przebywają. Tak bynajmniej tego strzeliłem, nie? W tym miejscu. W każdym bądź razie, no wiaterek dzisiaj w miarę pozwala na to, żeby łowić. Ten zakręcik jest lekko zasłonięty przez te skały i tutaj tak strasznie nie wieje. Naprawdę jest tutaj na tym zakręcie dużo ryb, tylko niestety w większości te ryby nie chcą reagować. Zakładam rosówki, no i próbujemy dalej. Później jeszcze podlecimy w jedno miejsce, wam pokażę z Tomkiem nową bazę. Nastawili taki dodatkowy kampik mały, bardzo fajnie ustronne miejsce, super miejsce do stacjonarki, dla karpiarzy, dla sumiarzy. Także później polecimy i wam na pewno to miejsce pokażę, bo jest naprawdę warte uwagi, żebyście zobaczyli. Hiszpania to jest przede wszystkim, nie tylko są ryby, to też są, słuchajcie, wczasy, wakacje z rodzinką. Można naprawdę miło spędzić czas tutaj, opalając się, zwiedzając Katalonię. Jest przepiękne, naprawdę przepiękne krajobrazy. No i dodatkowo oczywiście skorzystać i łowić ryby. Zobaczcie, ile kormoranów poleciało. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Setki.
Tak jak obiecywałem, chciałem Wam jeszcze coś pokazać. To jest totalna nowość, także pierwszy raz pokazuję to miejsce w ogóle w internecie. Nowa, można powiedzieć, baza River Ebro Villa. To jest tak jakby druga baza, powiedzmy, Pawełka Lasoty, którego serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, znajdujemy się właśnie na terenie tej pięknej bazy położonej nad samiuśką wodą. Ale tak, najpierw Wam pokażę w ogóle w jakim miejscu, zaraz zobaczymy, bramę tylko otworzę, czekajcie. I tak, sami widzicie, drogą asfaltową dojeżdżacie do samiuśkiej bazy. Baza jest całkowicie ogrodzona. Tutaj podejrzewam, Paweł jeszcze jakiś ogród zrobi, nie wiem co tu dokładnie będzie. To jest wszystko świeżutkie, niedawno remontowane. Pierwsza rzecz, o której muszę Wam powiedzieć, to jest oczywiście ten grillek. Całkowicie przygotowany do żarełka. Tutaj mamy, słuchajcie, tarasik. Taki, tak. Tu jest główne wejście do tej bazy. Tak się prezentuje ten domek. Bardzo ładny, świeżutki, wszystko jest porobione. No i najważniejsze, co jest w środku. Pierwsza rzecz to oczywiście aneks kuchenny. Przygotowane jest wszystko. Później rozpalimy kominek. Także tutaj zimą bez problemu można sobie koczować. W pełni wyposażona kuchnia. Jest w niej w zasadzie wszystko, co potrzebne. Kanapa, stolik i teraz tak, czyli tak, tu w zasadzie może spać jedna, podejrzewam maksymalnie dwie osoby. Wchodzimy do dużego salonu i tu jest mega fajny temat, ale to za chwileczkę. Jedno łóżko, drugie łóżko, trzecie łóżko, czwarte łóżko. I tu jest, uważam, pokój przygotowany dla tych, którzy łowią stacjonarnie w nocy. Mianowicie kładziecie sobie tutaj sygnalizatorki. Tu jest oczywiście moskitiera i możecie sobie ten balkonik tutaj ala te drzwi, o może tak, te drzwi oczywiście otwierać i oczywiście lecieć w nocy do wędek. Do wędek będzie naprawdę niedaleko, ja Wam za chwilę pokażę z zewnątrz, jak to wygląda, miejsce nad rzeką. I tu jest kolejny pokój, dwa łóżeczka. To wszystko jest nowiuteńkie, pachnące. Również jest kominek. Tu jest również kuchnia dodatkowa w tym pokoju, kibelek, prysznic, umywaleczka. Wszystko przygotowane. Myślę, że dla wędkarzy naprawdę nic więcej nie potrzeba. Wierzcie mi, że naprawdę to wszystko jest świeżuteńkie, pachnące. Bardzo ładnie to wszystko tutaj Paweł przygotował. Także szacun Pawełku. Ale już Wam pokazuję rzecz, która dla Was będzie, myślę, najważniejsza dla wędkarzy. Czyli jak daleko od samego domu jest do wody.
Nie wiem, tu będzie 30, może mniej metrów, no około 30 metrów nad samą wodę. Bardzo ważna rzecz, o której mi Tomek powiedział, to że to miejsce jest zawsze zacienione. Zawsze zacienione jest to miejsce, tu stoi stolik z krzesełkami. Także tutaj w zasadzie każdy wędkarz sobie będzie biesiadował. No i zobaczcie, wszystko ubite, żadnych głazów, kamieni, nic, co wam będzie przeszkadzać bić podpórki. No i sama woda. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest po prostu przecudne to miejsce. Tutaj macie, słuchajcie, wyspę. Tutaj wyspę. I teraz tak. Dla tych, którzy chcieliby ogólnie wiedzieć, jak mniej więcej tu wygląda, tu jest około 3-metrowy blat przy samym brzegu, tak jak ten kołek stoi. Potem idzie blaci taki piątka. I tu w rogu, gdzie widzicie takie krzaki wystające, to jest figa, jest 11 metrów głębokości już. Czyli tu ogólnie takie siódemki, ósemki, dziesiątki, piątki, blaty, nie blaty. Tutaj jak widzicie, sąsiedzi już mają powywożone bojki. Łowią, nie wiem, czy to są znaczniki do łowienia karpi, jakieś markery, czy oni się tu wiążą do tych bojek, ciężko mi powiedzieć. W każdym bądź razie miejsce, z którego możecie łowić każdą metodą stacjonarną, łowić karpie, sandacze, cudawianki. Jest przecudowne to miejsce, naprawdę przygotowane w pełni dla w zasadzie całej rodziny, czy dla ekipy ziomków, którzy by chcieli spędzić razem holidays w czasy na rybach. No zobaczcie, jak to super wygląda wszystko. Baza jest w pełni przygotowana. W opisie oraz w komentarzu będziecie mieli bezpośredni link do bazy. Może jakiegoś maila zostawię do Pawła, jakby się ktoś chciał skontaktować, ile wynajem takiego domku, na ile czasu. Na miejscu na Was czeka wszystko, włącznie ze sprzętem wędkarskim. Także tutaj go oczywiście nie ma, wszystko jest w głównej bazie, ale jak ktoś będzie potrzebował, to oczywiście Tomuś, który jest przewodnikiem, on teraz rozpala w kominku, żeby Wam pokazać też, jak to się pięknie prezentuje, to Tomuś Wam wszystko dostarczy. No baza jest petarda. No i witam Was ze swojego bolida, z Witarki. Słuchajcie, nic więcej nie udało się niestety dograć na Ebro. To było ostatnich kilka godzin w zasadzie po opuszczeniu nowej bazy. Chciałem się skupić maksymalnie na łowieniu. Nic się nie działo, złowiłem jedną niedużą rybkę. Miałem co prawda naprawdę grubą, wielką mamuchę pod zestawem i myślę, że mogła być to ryba życiowa. Naprawdę, był przegigantyczny, dwa razy stał pod rosówkami.
Wyjazd uważam za udany, udało się naprawdę strzelić kilka fajnych ryb. Także dziękuję panowie Tomkowi, dziękuję Pawłowi za zaproszenie do bazy. Na pewno jeszcze w przyszłym roku, w nowym roku zobaczycie mnie na tym Ebro. Słuchajcie, nie wiem, czy pojawi się jeszcze jakiś odcinek przed końcówką tego roku. No mamy dzisiaj, bo to ten odcinek będzie dzisiaj, 27. Z tego miejsca chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrówka, przede wszystkim zdrówka, bo jeśli jest zdrówko, to zrobicie całą resztę. Spełniajcie swoje marzenia, dążcie do celu za wszelką cenę, nie zważajcie na innych. Tymczasem kończę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to standardowo zostawcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się już wkrótce na kanale. Trzymajcie się i na razie.